Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj nadszedł właśnie ten dzień, kiedy ogłoszę troje zwycięzców rozdania. Jak widzicie, osób jest sporo. Tu sobie za chwileczkę, bo coś mi się tutaj nie tu pyknęło. Już bierzemy 203 komentarze, wiadomo, moje odpowiedzi i tak dalej, ale osób naprawdę wzięło, słuchajcie, to jeszcze ładuję, wzięło dużo, dużo osób. Chciałabym Wam bardzo gorąco podziękować i tak jak mówiłam podczas ogłaszania rozdania, stwierdziłam, że tym razem zrobi za mnie to program i tak też już mam wypisane. Tutaj mamy zestaw numer 1, jak widzicie, wypisane są osoby. Tutaj mamy zestaw numer 2 i zestaw numer 3. I cóż, moi drodzy, zaczynamy od zestawu numer 1. Tak sobie pomyślałam, że może ustawię stoper i wtedy po prostu będzie nam łatwiej, nie będzie jakiejś ściemy, że sobie, wiecie, zatrzymuję wtedy, kiedy to ja chcę. To cóż, moi drodzy, zaczynamy losowanie zestawu numer 1. Ja już mam ustawiony na starcie stoper przygotowany. Pomyślałam sobie, że ustawię go na 30 sekund i w momencie, kiedy wybiję te 30 sekund, po prostu nacisnę znak stop, bo minuta to chyba troszeczkę za długo będzie. Także zaczynamy, moi drodzy. Start tu i tu, do dzieła. Także tu już sobie przyjadę na stop i jestem bardzo, bardzo ciekawa, kto będzie pierwszym zwycięzcą, czy to będzie kobieta, czy mężczyzna, bo i mężczyźni wzięli udział, także jestem bardzo ciekawa. Jeszcze 15 sekund. Zobaczymy. Już tak niewiele zostało. Naprawdę emocje, napięcie. I za chwileczkę, kochani, i stop. Brawo! Oj, tutaj zatrzymamy pomiar. Brawo, gratuluję. Joanna Trzop wygrywa pierwszą nagrodę. Asiu, naprawdę serdeczne gratulacje. I teraz, cóż, losujemy drugą osobę.
Jesteśmy, moi drodzy, już przy zestawie numer 2, jak widać. Start ustawiony, stoper wyzerowany i do dzieła. 30 sekund. Tu już sobie ustawię na stop. Jestem bardzo ciekawa, kto zgarnie drugą nagrodę. Także naprawdę, naprawdę emocje, słuchajcie, ogromne. I sporo tych osób, ale o, zostało 9, 8 sekund, 7. Zobaczymy, zobaczymy. Już coraz bliżej. I stop. Paulina Dębicka wygrywa nagrodę numer 2. Tutaj zatrzymamy, zerujemy i przechodzimy do zestawu numer 3. To cóż, moi drodzy, zaczynamy losowanie zestawu numer 3. Jestem bardzo ciekawa, kto będzie tym szczęśliwcem. Także, aby nie przedłużać, zaczynamy start. I zobaczymy, kto będzie miał to szczęście i dostanie zestaw numer 3. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Naprawdę emocje są niesamowite, tak jak ja bym brała udział w rozdaniu. 8 sekund. 5. Moi drodzy, tutaj zatrzymamy już pomiar. Gratuluję, Beata Wnukowska wygrywa zestaw numer 3. Także, moi drodzy, dzisiaj jest niedziela i zostały wylosowane, tak jak przed chwileczką zobaczyliście, 3 osoby. Serdecznie zapraszam Was do napisania maila najpóźniej do wtorku, abym mogła Wam wysłać nagrody. Także maila macie w informacjach na moim kanale. Serdecznie Was zapraszam. I cóż, jeszcze raz serdecznie gratuluję wszystkim zwycięzcom i czekam na Wasze maile. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Oczywiście do następnego filmiku bądź rozdania. Pozdrawiam!